Ja słyszałeś o afirmacjach, oglądając filmy o manifestacji, ale czy zastanawiałeś się kiedykolwiek, czy te wszystkie rzeczy, które słyszeliśmy w tylu filmach, są prawdziwe, czy działają? Czasami widzę nawet ludzi mówiących, że to nie działa, że afirmacje nie mogą zmienić naszego życia, że to bezużyteczne, że manifestacja nie działa i wiele innych rzeczy. A co jeśli powiem ci, że wszystkie twoje pytania zostaną udzielone w tym filmie? No cóż, właśnie to dzisiaj robię. Dziś odkrywamy niesamowitą sztukę manifestacji, używając tylko słów, tych prostych słów, fraz, których używasz w swoim codziennym życiu. Sposób, w jaki do siebie mówisz, może stać się twoją magiczną różdżką, przynosząc pozytywne nastawienie i sukces do twojego życia. To nie jest tylko fantazyjna koncepcja, za tym stoi prawdziwa nauka. Pozytywne afirmacje mogą zmienić konfigurację twojego mózgu, przeprogramowując go, aby skupiał się na dobrych rzeczach. To jak trening mięśnia, im częściej go używasz, tym silniejszy się staje. Wiele osób często mówi, że czasami przyciągają do swojego życia rzeczy, których nie chcą. Wciąż powtarzasz rzeczy, których nie chcesz, myśląc, że zamanifestujesz scenariusz, którego nie pragniesz. Pozwól, że wyrażę się jaśniej. Czasami czujesz się tak niepewnie co do rzeczy, które dzieją się w twoim życiu i nie chcesz odczuwać tego uczucia. Być może chodzi o biznes. Pozwól, że podam ci jasny przykład. Powiedzmy, że chciałeś zdobyć prawo jazdy i ciężko pracowałeś, aby je uzyskać. Tak bardzo pragnąłeś tego prawa jazdy, że zaczynasz myśleć o wszystkich rzeczach, których nie chcesz, aby się wydarzyły. W twojej głowie będziesz myślał, nie chcę oblać tego egzaminu, nie chcę popełnić błędów przy hamowaniu awaryjnym, nie powinienem się denerwować i tak dalej. I właśnie dlatego popełniamy błąd, tak bardzo skupiamy się na rzeczach, których nie chcemy, że kończymy manifestując ten sam scenariusz, którego nie chcemy. Kończysz z tymi samymi rzeczami w swoim życiu, a to dlatego, że wyraziłeś to światu niefizycznemu. Tak bardzo skupiłeś się na tym, że nie chcesz tych rzeczy, że wszechświat dał ci dokładnie to, o czym myślałeś. Spójrz, magia manifestacji i prawo przyciągania polega na tym, że przyciągasz wszystko, o czym myślisz. W książce Sekret, napisanej przez Rhondę Byrne, autorka wspomina o tym niesamowitym pomyśle, który mówi, że wszechświat nie rozumie koncepcji słów negatywnych. Wszechświat nie rozumie, nie chcę, nie mam lub nie. Podczas manifestacji wszechświat nie wychwytuje słów takich jak nie lub nie. Przyciągamy tylko to, co mówimy wszechświatowi.
Wszechświat słyszy tylko to, co mówisz. Jeśli próbujesz przekazać wszechświatowi słowa, których nie chcesz, dostarczy ci on tylko życia, którego nie chcesz. Podobnie jak w przykładzie, który wspomniałem wcześniej o prawie jazdy, skupiłeś się na rzeczach, których nie chciałeś i skończyłeś z tym samym scenariuszem w swoim prawdziwym życiu. Słowa, których użyłeś, stworzyły twoją rzeczywistość. Zatem pojawiają się pytania, jak manifestujemy? Jak używamy afirmacji? Jakiego rodzaju rozmowy wewnętrzne powinniśmy prowadzić ze sobą lub jak powinniśmy rozmawiać z innymi? Spójrz, twoje słowa mają moc. Masz moc mówienia do wszechświata i przyciągania wszystkiego, czego pragniesz. Kiedy mówię wszystko, mam na myśli wszystko. Moc, którą wysyłamy do wszechświata poprzez wibracje, częstotliwości, poprzez słowa, których używamy w naszym codziennym życiu, ma ogromną moc, a ja nauczę cię tego wszystkiego dzisiaj w tym filmie. Zanim zaczniemy, musisz zrozumieć, że twoje słowa, sposób, w jaki mówisz i wszystko, co wychodzi z twoich ust, rzeczy, o których myślisz w swoim umyśle, sposób, w jaki do siebie mówisz, mają niesamowitą moc. Sposób, w jaki do siebie mówisz, ma znaczenie. Często widzi się ludzi, którzy karcą się za popełnienie jakiegoś błędu. Albo sprawiają, że ten żal brzmi w każdej drobnej rzeczy, która im przeszkadza. Wszystkie te małe rzeczy decydują o sposobie, w jaki kształtujesz swój świat, pożądaną rzeczywistość, na którą wszyscy zasługujemy. Zasługujemy na życie pełne szczęścia i obfitości, dobrobytu i miłości. Mamy moc tworzenia świata, którego chcemy. Mamy moc Boga w sobie i jesteśmy współtwórcami życia, którym żyjemy. Wszystko do tej pory zamanifestowaliśmy świadomie lub podświadomie mocą Boga, mocą wszechświata. Mamy siłę i umiejętności, aby stworzyć wszystko, aby zamienić nasze pragnienia w rzeczywistość. Używając tylko fraz, możemy zmienić sposób, w jaki rozmawiamy ze sobą, sposób, w jaki rozmawiamy z wszechświatem. Świat niefizyczny pomaga kształtować życie, którym żyjemy, rzeczywistość, którą tworzymy. Więc tutaj zaczynamy. Po pierwsze, wszyscy musicie zrozumieć, że wszyscy jesteśmy twórcami własnego życia. Błąd, który ludzie często popełniają, polega na tym, że nie wiedzą, jak rozmawiać z wszechświatem, jak wysyłać wibracje i częstotliwości do boskiej rzeczywistości, której pragną.
Jeśli chcesz wiedzieć jak, możesz obejrzeć mój poprzedni film, wspomniałem o linku w opisie. Zatem o błędzie, który ludzie popełniają, kiedy manifestujemy lub używamy prawa przyciągania, przyciągamy to, o czym myślimy, przyciągamy to, co mówimy. Jak wspomniałem wcześniej, wszechświat nie rozumie koncepcji słów negatywnych, takich jak nie lub nie. Zatem zamiast myśleć o scenariuszach, których nie chcesz, pomyśl o rzeczach, których chcesz. Wszechświat spełni to, o czym myślisz. Przyciągniesz to, o czym myślisz i mówisz. Więc jeśli mówisz negatywnie, przyciągniesz więcej negatywności do swojego życia. Teraz, jak uniknąć przyciągania takich scenariuszy do swojego życia? Wróćmy do przykładu z prawem jazdy. Wcześniej stworzyłeś w swoim umyśle scenariusz, którego nie chciałeś, i dostałeś dokładnie to. Przyciągasz to, o czym myślisz. Zatem od teraz powinieneś używać tylko pozytywnego wzmocnienia. Zamiast myśleć o tym, co możesz oblać, pomyśl o tym, co możesz osiągnąć. Wiem, że nie możemy powstrzymać pojawiania się rzeczy w naszych umysłach, ale możemy ćwiczyć i zmieniać te negatywne myśli na pozytywne. Zamiast myśleć, nie chcę popełnić błędu przy hamowaniu awaryjnym, pomyśl, zdam test hamowania awaryjnego. Nie mów, że to trudne lub skomplikowane, ponieważ jeśli to zrobisz, uznasz to za trudne i przyciągniesz więcej trudności w tym procesie. Zamiast tego powiedz, to łatwe i udało mi się. Zdałem test. Żyj w przyszłości, nawet nie używaj słowa będę. Zamień je w potężne frazy w czasie teraźniejszym. Zamiast mówić, będę odnosił sukcesy, powiedz, jestem niezwykle skuteczny we wszystkim, co robię. Uczyń je krótkimi, słodkimi i konkretnymi, ponieważ oczekujesz, że rzeczy się wydarzą. Żyj w przyszłości i mów do siebie tak, jakbyś już zdał egzamin na prawo jazdy i go zdał. Powiedz, to łatwe i dostałem moje prawo jazdy. Zrobiłem to i dostałem moje prawo jazdy. Sposób, w jaki zwracasz się do siebie, odzwierciedla sposób, w jaki komunikujesz się z boskością. Wiara, którą masz w odpowiedź wszechświata na twoje pragnienia, odzwierciedla wiarę, którą masz w siebie. Co ciekawe, moc kształtowania twojej rzeczywistości jest w tobie, podobnie jak siła boska. Rozważ to, posiadasz.